Hej, cześć, siemka, z tej strony Patrycja K. Przelecimy sobie, jakie karty udało nam się trafić w ciągu dwóch, trzech dni. To będą bazóweczki, karty srebrne, złote i brązowe. To już dałam, bo nagrywałam, ale niechcący przycisnęłam nie ten guzik i mi się rozłączyło. No i tutaj mamy Jamesa Rodrigueza, Sergio Ramosa, Davida Silva i Jamesa Rodrigueza. Będziecie chcieli się wymienić, to piszcie w komentarzach. Wejdźcie dzisiaj sobie na kanał Adriana Bossa. Polecam go. I on nagra dzisiaj filmik z moją przesyłką, która dzisiaj do niego przyszła. Będzie ten filmik o dwudziestej. Tutaj damy Davida Silva, Sergio Ramosa. To są moje powtórki, mam ich dużo. Będziecie chcieli, piszcie w komentarzach. Meseta Ozila, Johnny'ego Harta, Meseta Ozila, powtórka zaś Petera Czecha. Na święta zamierzam kupić dwa, trzy boksy. Jeszcze się zastanawiam, jaką edycję kupić, albo Ekstraklasę, albo Match Attax, albo Euro dwa tysiące dwanaście trzynaście. Bardzo była fajna edycja, fajne karty. Już mi, minutę i trzydzieści sekund, szybko do dwóch trzeba się wyrobić. Mam nadzieję, że starczy mi baterii. Oj, sorry. Dobra. Arsenal. Zaraz Wam pokażę kodziki. Tu macie kodziki dwa. Te karty Wam chyba już pokazywałam. O, tutaj mam Xabiego Alonso, Bastiana Schweinsteigera. No to my, ja już powoli kończę. Jutro albo pojutrze wrzucę następny filmik. Będzie to około dziesięć do piętnastu saszetek. No to cześć.